Dzień dobry, to ja, detektyw Filip, inaczej przezwisko bibliotekarz, poszukiwacz niezwykle dobrych, a w zasadzie genialnych, wspaniałych książek. I dzisiaj wytropiłem dla was książkę, na którą czekano 10 lat albo więcej. I w końcu jest trzecia część sagi rodzinnej Wołyń pod tytułem Adam. Dalsze losy Zosi, Wiktora, a teraz Adama. Potem wam je pokażę. Książka jest wspaniała, dynamicznie, pięknie napisana, niezwykle ciekawa i koniecznie, koniecznie musicie tę książkę przeczytać, żeby się dowiedzieć, jakie zbrodnie były na Ukrainie, na Polakach, zbrodnie wołyńskie, mordy na Polakach. To sprawa niezwykle poważna i ja dzisiaj nie żartuję i ja dzisiaj jestem smutny. O, jaki jestem smutny i niezwykle poważny, bo właśnie na Wołyniu naszego szefa wydawnictwa Astrum, gdzie została wydana ta książka, ojciec i cała rodzina byli na Wołyniu i musieli stamtąd uciekać, a tato naszego szefa, pana Lecha Tkaczyka, miał wtedy 12 lat, a uciekał jego tato, czyli jego dziadek Antoni. I wam jeszcze zdradzę jeden sekret, że będą wszystkie części sagi rodzinnej Wołyń, czyli będzie właśnie Antoni i mama pana Lecha, Rozalia, babcia, przepraszam, i będzie cała rodzina poświęcona tej sprawie. Ale o tym potem, bo teraz mamy Wołyń. Książkę można kupić w księgarni wydawnictwa Astrum. Kosztuje 75 zł, oprawa miękka, ale będzie oprawa twarda za 120 zł. I koniecznie trzeba kupić tę książkę, bo już praktycznie jest sprzedana. No tak ją wytropiłem w ostatniej chwili. I jeszcze mail podam handlowy, tylko pomyślę. Tak, myślę, myślę, myślę. Tak, handlowy@astrum.wroc.pl. Wspaniała książka, koniecznie ją sobie kupcie. I co wam jeszcze powiem? No co wam powiem? Powiem wam parę fajnych rzeczy, które warto tutaj sobie zapamiętać. Tylko poczekajcie chwilę, bo muszę uruchomić klawiaturę. A klawiatura to nie jest taka łatwa sprawa. Poczekajcie, już to robię. O, i macie już tutaj tą książkę przed sobą. I zobaczcie już na razie beze mnie, że saga rodzinna Wołyń to dojrzała opowieść o ludobójstwie na Wołyniu. Jak znacie historię Zosi i Wiktora, chociaż ta część jest niezależna, to poznacie losy Adama, który przyjechał na ziemie zachodnie, bo z Wołynia wszyscy zostali, że tak powiem, deportowani w różnych sytuacjach. Jedni byli wysyłani na Wołyniu na Sybir, inni na prace przymusowe w Niemczech i właśnie tutaj jest ta historia o pracach przymusowych i powrocie właśnie do Szczecina i tam się życie toczy. To jest wspaniała książka. Więc jeszcze raz was wszystkich zapraszam. Ja, detektyw Filip, bibliotekarz, poszukiwać genialnych i wspaniałych książek. Mam nadzieję, że książka wam się spodoba. Kupujcie bezpośrednio w księgarni wydawnictwa Astrum, bo tam ona jest dostępna. Do widzenia, pa, pa.